Witold Ziomek, dzień dobry Państwu. W tym roku mija 20 lat od wejścia Polski w struktury Unii Europejskiej. Jak w tym czasie zmieniło się nastawienie Polaków do Unii? O tym rozmawiam z profesor Małgorzatą Molendą-Zdziech, kierowniczką Katedry Studiów Politycznych Szkoły Głównej Handlowej i pełnomocniczką rektora do spraw relacji z Unią Europejską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani profesor, 20 lat to jest dość dużo czasu. Jak w tym czasie zmieniło się to, w jaki sposób Polacy postrzegają Unię Europejską?
Dwie dekady to już kilka pokoleń i rzeczywiście tych zmian jest wiele. Możemy tak powiedzieć, moim zdaniem, ale to też potwierdzają wyniki badań, to wejście do Unii Europejskiej było dla nas takim ogromnym skokiem cywilizacyjnym w wielu wymiarach, i gospodarczym, i takim wymiarze też przede wszystkim społeczno-kulturowym. Pokazują to też wyniki badań. W zeszłym tygodniu opublikowano właśnie wyniki sondażu ilościowego, ale też i badania jakościowego. Po raz pierwszy takie badania CBOS zaczął robić, podsumowującego nasze właśnie członkostwo w Unii Europejskiej. I widzimy właśnie tam, że przede wszystkim podkreśla się te korzyści gospodarcze i to zarówno w sondażu ilościowym, jak i jakościowym. Każdy mieszkaniec i mieszkanka Polski może w tej skali lokalnej zaobserwować zmiany, jeśli chodzi o infrastrukturę, ale jeśli chodzi też o wyposażenie szkół, dostępność i internet szerokopasmowy, to, z czego korzystamy na co dzień. To jest na pewno wielka zmiana. Dla mnie, ponieważ reprezentuję też środowisko naukowe, to jest przede wszystkim też te zmiany w sektorze edukacyjnym, czyli większa mobilność zarówno studentów, jak i naukowców, naukowczyń. Też możliwość współpracy w ramach aliansów europejskich. Przypomnę tylko, że właśnie to była propozycja prezydenta Francji Emmanuela Macrona, żeby właśnie współpraca naukowa była współpracą europejską w ramach takich sieci uniwersytetów i na przykład moja szkoła, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, jest członkinią takiej sieci Civica, w której są najlepsze uniwersytety ekonomiczne i takie społeczne Europy, London School of Economics, francuska Sciences Po, czy też włoski Instytut we Florencji, czy Hertie School niemiecka. Więc to daje i Uniwersytet Warszawski, znowu jest w innej aliansie, to daje ogromne możliwości do współpracy. Kolejny taka wygrana czy plus tej naszej integracji, no dał się zaobserwować i daje się zaobserwować zawsze w sytuacjach zagrożenia. I zacznę w takim chronologicznym porządku. Unia zdała egzamin przede wszystkim w czasie pandemii. To też, a bardzo szybko o tym zapominamy. To, że wszyscy, czyli wszystkie kraje członkowskie miały dostęp do szczepionek w tym samym czasie, to też wielka siła i pokazanie solidarności Unii, ale też pokazanie, że te instytucje, które są uważane zazwyczaj za opieszałe, wolne, potrafiły przyspieszyć i potrafiły działać w sytuacjach kryzysowych. Kolejna rzecz, To także bezpieczeństwo spowodowane zagrożeniem wojennym, wojną w Ukrainie. I też widzimy, że nawet przywódcy, znowu tutaj powołam się na prezydenta Macrona, są w stanie zmienić też swoją logikę i ogląd tej wojny. Z konfliktu lokalnego, a tak na początku ją klasyfikowano, mówią, że jest to wielki konflikt już europejski, który może zagrozić Unii, ale Unia pokazuje też swoją sprawczość. Po pierwsze, no, coraz widzimy większe wsparcie dla Ukrainy, na szczęście nie tylko deklaratywne, no to jest najłatwiejsze, ale niestety nie pomaga w przychyleniu zwycięstwa na szale Ukrainy, tylko też pozyskiwania konkretnych środków i pomocy militarnej. Ale mówi się też o zbudowaniu wspólnej armii europejskiej. Czyli też widzimy, że te sytuacje kryzysowe służą takiej korekcie różnych polityk unijnych, bądź nawet wprowadzaniu nowych. Skoro mówiłam o pandemii, to też zacznę, że w wyniku tej pandemii to, co jest też dobrym elementem, to ta większa może też nacisk na to, że problematyka ochrony zdrowia znalazła się w tej optyce europejskiej, ale także mówi się, że być może będzie to też wspólna polityka i pewne działania na poziomie właśnie Unii Europejskiej w zakresie ochrony zdrowia trzeba będzie podejmować.
Mhm. Mówi Pani o tym, że widzimy pewne pozytywne aspekty. Natomiast pytanie, czy na pewno my jako społeczeństwo je widzimy, bo antyunijne tendencje, czy to wśród polityków, czy to tak zwanej ulicy, można odnieść takie wrażenie, że się nasilają. Jesteśmy po kilku dość mocnych konfliktach z Unią Europejską. Czy to jest tak, że może się nasilać pewna niechęć?
No właśnie, uporządkujmy. Powiedziałabym, i to właśnie też odnoszę się do tego sondażu Centrum Badania Opinii Społecznej. Podkreślam, to jest ważne, bo Centrum Badania Opinii Społecznej bada takie nastroje w kierunku Unii Europejskiej od 1994 roku, 1994 roku, przy tej samej metodologii. Oczywiście wtedy jeszcze nie byliśmy w Unii, ale widzimy ewolucję postaw i one są bardzo rzetelne i miarodajne. I ten ostatni sondaż pokazuje na pytanie o to, jaki jest stosunek do członkostwa. 77% opinii publicznej opowiada się za byciem w Unii Europejskiej, ocenia ten swój stosunek za pozytywny. Przeciwników jest 17% i rzeczywiście jest to już o 7% więcej, bo kiedyś te opinie deklaratywne były jeszcze wyższe, nawet dochodziły do, w myśl wyników barometru, według wyników Eurobarometru, tutaj znowu europejskiej instytucji, prawie 90%. Natomiast im zadajemy pytanie bardziej szczegółowo, to znaczy na przykład jakie te skutki pozytywne są dla ciebie, dla pana, pani, tym widzimy oczywiście, że ta liczba wskazań spada, ale w żadnej z kategorii, ani wiekowej, ani kategorii właśnie spowodowanej miejscem zamieszkania czy wykształceniem nie jest poniżej 50%. Czyli jest ta akceptacja. Ja nazwałabym te postawy już takie że przeszliśmy od tej fazy hura eurosceptycyzmu do takiego eurorealizmu.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście ICBOS też pytał o to, co może być takim zagrożeniem. Te zagrożenia są rozproszone, ale może najlepiej odniosę się do nich i też Państwu powiem, jak one tutaj wyglądały. To są zagrożenia związane z też kwestią imigracji, z kwestią właśnie z kwestią dotyczącą tego, w jaki sposób będziemy chronić i wprowadzać te kwestie ekologiczne.
Mhm. No właśnie.
Teraz taką no, gombrowiczowską gębę przyprawiono Europejskiemu Zielonemu Ładowi, ale myślę, że wiele wynika tutaj z błędów komunikacyjnych i niewytłumaczenia, na czym ten cały proces, powiedzmy, że to nie jest na razie żadna jeszcze wspólna polityka unijna, tylko to jest pewien projekt, pewien pomysł, który mieliśmy realizować.
Mhm. Może to jest też wpływ naszej lokalnej polityki, która właśnie w ten sposób próbuje zyskać opinię.
No właśnie, a z drugiej strony przecież no, jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, ale właśnie każdy z państw, tak jak pan tutaj redaktor wspomina, realizuje też swoje cele na potrzeby polityki wewnętrznej. I też jedną z metod zarządzania tą polityką jest budowanie pewnych lęków, strachów, czy też fokusowanie takiej uwagi opinii społecznej na kwestiach, które mogą znowu odciągnąć uwagę, albo no, pokazywanie, jakie to jest trudne i problematyczne, bo jeśli coś się wydarzy, to potem można sobie przypisać zwycięstwo, albo wręcz...
Mhm. Ktoś tam nakazuje, więc bardzo łatwo jest później wykorzystać w kampanii.
No więc właśnie, prawda? Bardzo łatwo to kiedyś, no przypominam, że naczelne hasło może nie powinno w momencie <clears throat> kampanijnym, ale kiedyś już było, prawda? Kiedyś Moskwa, dziś Bruksela.
Tak.
I niestety ta retoryka trochę czasami w tych ugrupowaniach skrajnych wraca.
Pytanie, czy ta retoryka nie padnie na bardziej podatny grunt. Przed nami sytuacja, w której Polska przestanie być wyłącznie beneficjentem środków unijnych, a zacznie też do tego dokładać. Czy to nie będzie taki punkt zwrotny?
Ja myślę, że to jest naprawdę bardzo ważna kwestia języka, bo jeśli chodzi o fakty, to nie stanie się jeszcze tak szybko, to jest raz.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście, no, skoro mówimy też o poszerzeniu Unii, bo mówimy już o kolejnych rozszerzeniach, rozpoczęliśmy ten proces z Ukrainą, no to możemy na to spojrzeć też jako pewną szansę. Polska mogłaby być takim przewodnikiem Ukrainy, takim ambasadorem na rzecz wejścia Ukrainy. No i oczywiście no, koszty tego członkostwa ponosimy my wszyscy. Tylko myślę, że trzeba patrzeć właśnie też na to, co nam to daje. I tak jak mówię, też może powinna być też taka większa obywatelska kontrola. Na poziomie lokalnym powinniśmy zobaczyć, kto z naszego regionu czy z naszego okręgu wyborczego bo mamy, prawda, tych 13 okręgów w wyborach do Parlamentu Europejskiego startuje, co zrobił niejako dla nas. I tutaj naprawdę można po pierwsze wejść na stronę takiego europarlamentarzysty, jeżeli już ma za sobą takie doświadczenia, ale też dowiedzieć się poprzez jego biuro, ile takich na przykład wizyt studyjnych zorganizował, dla kogo, czy to są tylko działacze partyjni, czy to są środowiska przedsiębiorców, czy jest to młodzież szkolna. Ja pracując w Brukseli naprawdę z zazdrością patrzyłam na ten parlament, który rozbrzmiewał właśnie niemieckim, francuskim, ale nie dlatego, że tych urzędników jest więcej, chociaż też statystycznie jest ich więcej i prawda, francuski jest językiem też integracji europejskiej, ale dlatego, że właśnie ci posłowie, którzy mają już duże doświadczenie, wiedzą, że mogą te środki wykorzystać też na przybliżenie tego parlamentu, no właśnie wszystkim obywatelom Unii Europejskiej. I to nie jest, myślę, naiwne myślenie, tylko musimy pokazać, że ten parlament ma też wpływ na to, co się dzieje oddolnie, ponieważ te środki są, a jeśli nie będą wykorzystane przez naszych posłów, to po prostu korzysta z tego ktoś inny, tak? A wszyscy na to płacimy, więc chyba lepiej płacić na coś, z czego korzystamy, niż po prostu pozostawiać te środki do zarządzania.
No, skoro już jesteśmy przy sprawności europarlamentarzystów i przy kontrolowaniu europarlamentarzystów, muszę zapytać, zaczynamy kampanię wyborczą, no znaczy zaczynamy, ona już w zasadzie trwa, kampania wyborcza do Europarlamentu. Na ile to będzie agresywna i trudna kampania?
No mamy dwa takie czynniki, które właśnie wskazują, że agresywna ona będzie. Po pierwsze, to jest jedna z najkrótszych kampanii. A kampania też jest stosunkowo trudna, dlatego że rok 2024 był nazwany światowym takim rokiem wyborów, bo prawie w 70 państwach one się odbywały. My w Polsce mieliśmy ich wyjątkowo dużo, prawda? Bo zaczęliśmy już nawet wcześniej, bo w październiku 2023 roku, potem dwie tury wyborów lokalnych, no i teraz jeszcze te europejskie. Więc możemy mieć takie też poczucie zmęczenia. A drugim czynnikiem, który może powodować, że ta kampania może być trudna i właśnie też i agresywna, chodzi o to, że strategie będą nakierowane na to, aby się wyróżnić i żeby dotrzeć z przekazem. Stąd te przekazy mogą być głośne i kontrowersyjne, ponieważ sam parlament i jego działalność jest jeszcze mało rozpoznawalna w Polsce. Często przez polityków jest to właśnie pokazywane jako coś oddalonego, instytucja taka jakaś właśnie trochę spoza takiej sceny głównej politycznej, ale z drugiej strony pokazuje się ją też jako instytucję, która coś tam właśnie głosuje i potem będzie nam to narzucane. A przypomnijmy, że w tym roku wybieramy o jednego posła do Parlamentu Europejskiego więcej. Ta pula mandatów wzrosła do 53.
Pewne kontrowersje mogą budzić też niektóre nazwiska na listach. Mam na myśli chociażby zapowiedź kandydatury Daniela Obajtka czy panów Wąsika i Kamińskiego. Czy to też będzie miało wpływ na kształt tej kampanii?
Na pewno już pojawiają się te nazwiska, natomiast data zamknięcia list to 2 maja i ja bym poczekała do ogłoszenia tych list, bo na pewno to też służy takiemu szumowi medialnemu. I z jednej strony mamy taką deklarację, ale i która powoduje pewną konfuzję, bo też już cytowany przeze mnie CBOS zapytał o to, jakich chcieliby mieć wyborcy i wyborczynie właśnie kandydatów i kandydatki do parlamentu, czyli o taki model idealny. I tam jako pierwsza cecha pojawia się uczciwość, nieprzekupność, odporność na korupcję i to są wskazania do 90%. Kwestia znajomości języków to jest około tam 60%. Kwestia merytorycznego przygotowania, czyli widzimy, że ten modelowy, idealny kandydat no jest kandydatem z marzeń, bo wykształcony, przygotowany, nieprzekupny. No ale niestety to często borykamy się też z takim problemem w naukach społecznych, że obywatele i obywatelki co innego deklarują, a co innego robią, prawda?
No tak, w momencie wyborów wchodzą jednak do gry emocje i pewna plemienność.
I tylko właśnie strategia, tu trzeba też pokazać, że strategia przyjęta na te wybory europejskie wskazuje, że Prawo i Sprawiedliwość po prostu adresuje swoją ofertę do najtrwalszego elektoratu. Już nie chce pozyskiwać nowych, tylko właściwie przekonuje przekonanych, którzy są tak utwardzeni w swoich przekonaniach, że trudno po prostu, że zagłosują za kandydatami i kandydatkami, które im się przedstawi. Natomiast może warto wskazać, że jeżeli rzeczywiście, bo też taka w opinii publicznej pojawiają się tłumaczenia, że są to pewne ucieczki do parlamentu, ucieczki przed odebraniem immunitetu. Parlament Europejski jest też parlamentem i jeśli są podstawy do tego, immunitet może zostać odebrany, a osoba po prostu
Może odpowiadać.
przechodzi cały etap, może odpowiadać za to, czego dokonała.